Witejcie, moi roztōmili. Jako szef Ślōnzokōw Razym, Leon Swaczyna, co prŏwda niy pisza do Dzieciōntka, ani do Mikołaja, ani do żŏdnych takich wszyskich świyntych, coby mi jakiś gyszynk dali. Ino zwrōcōm sie do wŏs wszyskich, kerymi żech sie trefiōł ôstatnio i rozdołech take listy. Listy do zbiyraniŏ podpisōw. Widzicie, tu je, jŏ już tu je podpisany. Zarŏz tu bydzie pisała cołkŏ moja familijŏ. A je to wykaz obywateli, którzy udzielają poparcia projektowi ustawy Uczciwa Polska. Tłumaczōłech wōm to, jak to, na czym to polegŏ, na czym, czy jak sie to je, ale jŏ sie znōm ino na dwōch tych aspektach tyj sprawy, to znaczy na tym, na pyndzyji, emeryturze, bo mōwmy tu trochę po polsku, coby zrozumieli również przyjaciele z zagranicy, bo to niy dotyczy ino Ślōnzokōw, dotyczy to wszystkich obywateli Rzeczypospolitej, którzy po długoletnim płaceniu ZUS-u sōm skazani na tyn ZUS. Przepisy te, które obowiązują w tej chwili, sōm haniebne i nieludzkie. Sōm ône praktycznie rzecz biorąc takie, jakie pokazoł w swoim słynnym teatrze Stary Portfel Kazimierz Kutz. Ôn go wyreżyserowoł. I tam je mowa ô starym portfelu. No niestety nasze emerytury, pyndzyje, jak kto woli, poprzez inflacyjõ sōm corŏz to słabsze, a tragediōm sie staje moment, w którym jedno ze współmałżonków, którzy razem pracowali ciężko na swoje emerytury, umiyrŏ. I w tej chwili jest to tak, że może dostać tylko jednej emerytury, tej wiynkszyj 80 albo całość swojej. Jest to rozbój w biały dzień, bo kobieta najczęściej, która mniej zarabiała, bo dbała o swojego męża, żeby mąż mógł więcej zarabiać, dostaje tylko 80% po nim, a powinna dostać całość. Bo ôn by tyle niy zarabiał, gdyby ôna niy prasowała, niy prała, dzieci niy wychowywała, bo niy miałby kiedy. Natomiast jeżeli ona jeszcze przy tym pracowała, to powinna dostać przynajmniej te 100% tej wyższej emerytury i 50% tej niższej. A wszystko po to, żeby mogła godnie dożyć swoich dni.
Rozejrzyjcie się wokoło, wokół swoich rodziców, dziadków, pradziadków i spójrzcie na siebie. Wy też dożyjecie emerytury. I też macie szansę być w jeszcze gorszej sytuacji, niż jesteśmy my, dzisiejsi emeryturzy. Więc jeżeli wy dziś nam pomożecie, to pomożecie sobie też sobie, podpisując pod tą listą. Druga sprawa, na której się znam, bo tam są trzy sprawy, na tej drugiej, na tej trzeciej się nie znam, więc nie będę tutaj nikogo namawiał, bo nie wiem, jak się to je. Nigdy nie potrzebowałem się zadłużać. Ale chodzi o dodatkową pracę. Mieszkałem swego czasu w Niemczech przez krótki czas i pracowałem tam. I tam pracowałem, żeby móc zebrać kapitał na otwarcie swojej firmy w Polsce później, znaczy właściwie na Śląsku, nie w Polsce, ale na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. I tam pracowałem normalny etat, dostawałem godziwy zarobek i pracowałem na tak zwany job. To jest to, co proponuje się w tej ustawie, czyli dodatkowa praca dorywcza, dodatkowa w nadgodzinach czy tak dalej, nie była opodatkowywana, ponieważ w naszym kraju praca jest opodatkowana jak paliwo czy wódka, wino czy piwo. Jest to płacony podatek jak od luksusu, więc trzeba to troszeczkę zmienić. Ja byłbym za tym, żeby w ogóle nie było podatku od wynagrodzeń, no ale tego się nie da tak od razu zrobić, ponieważ politycy chcą mieć władzę nad swoimi niewolnikami i chcą wiedzieć, ile kto i kiedy i jak zarabia. Więc jeszcze raz, chcecie mi zrobić prezent, a Ślōnzoki gyszynk na mōj geburstag, kery mōm we styczniu, to poślijcie mi listym poleconym, abo przinieście do mie do dōm, abo zanieście do naszyj siedziby Ślōnzokōw Razym w Chorzowie wypełnione listy. Mogą one być wypełnione w parę osób. Nie musi być pełna lista, bo do takich z paroma osób, jak ja tu będę miał podpis czterech obywateli, czyli mój, żony, córki i syna, to Łatwiej bydzie mi pozbierać podpisy na ulicy. Więc sōm potrzebne również takie listy. Sōm ône potrzebne jak najszybciej, żeby mogliśmy tę publiczną zbiórkę rozszerzyć z wyjściem na ulicę do ludzi. Jeszcze raz proszę was, zróbcie mi taki gyszynk, taki prezynt. Nie posyłajcie pakietów, nie posyłajcie kwiatków, nie posyłajcie pieniędzy, bo to jeszcze na razie mōm. Nie mam, w tej chwili nie jestem taki biedny. Ale w wypadku, gdyby mie sie zmarło, to pamiyntejcie, że moja żona też musi z czegoś żyć i za coś żyć. Więc jeszcze raz, aha, no i przy okazji, jakby do kogoś nie dotarły życzenia zdrowych, spokojnych Godōw, godnych świōnt, to słowo do mie terŏzki, żeby wōm sie gryfnie przez te świynta żyło, zdrowo, no i na bezrok, coby było lepij niż teroz. No to jeszcze rŏz, jŏ, Leon Swaczyna, proszã wŏs, poślijcie mi gyszynk. No tōż, z Pōnbōczkiym, do juzaś.